Cześć, Anka na działce wita, tym razem z domu. A dlaczego z domu? A dlatego, że chciałam się pochwalić moimi pomidorkami. Tyle mam tutaj pomidorków narośniętych, a dzisiaj zauważyłam, że pierwszy się zaczął rumienić. Bardzo mnie to cieszy. Już nie mogę się doczekać, kiedy będę jadła. A tu z drugiej strony mam dużego slicera od sąsiada Benego z działki, który no, z dwóch roślin na razie wypuścił takiego jednego dużego i sobie powoli rośnie i niech sobie rośnie. Tu ma drugiego takiego małego i jeszcze trzeciego najmniejszego tutaj. Ale wiele kwiatów poopadało, o tak jak te na przykład leżące na dole. Oj, widzę, że tu czwarty jest. Tu czwarty. O, jak fajnie. No i wypuszcza mnóstwo kwiatów, ale wiele z nich jest takich martwych potem jak ten i odpadają z łodyżką jakąś taką podgniłą, podeschniętą, nie wiadomo dlaczego. No w sumie może cztery wystarczą, się po prostu nie naobżeram. No i widzę, że z tej strony te Sugar Drops też już zaczynają się jakby lekko kolorować, także myślę, że za kilka tygodni, najdalej za miesiąc, będę już żarła swoje pomidorki. O, tu sporo jest tych. I tu są kolejne. I jeszcze więcej. Musiałam poobrywać te stożki wzrostu, żeby już mi nie szły w liście, tylko żeby produkowały owoce. I jako ciekawostkę dowiedziałam się jakiś czas temu o ciekawej metodzie podlewania, nawożenia, przepraszam, bo normalnie to podlewam wodą, a tak raz w tygodniu dodaję im trochę odżywki z wodorostów, a dowiedziałam się, że <coughs> pomidorki dobrze jest też podlewać roztworem molasy, bo wtedy rosną pyszne, słodkie. No i to jest bardzo interesujące. Nie wiedziałam tego wcześniej. A jeszcze oprócz nawożenia, to o podlewaniu dowiedziałam się to, że jak się pomidorki przesuszy i potem się za dużo do nich naleje albo spadnie ulewa, no to mogą popękać. Więc dla bezpieczeństwa lepiej jest podlewać je regularnie. <clears throat> O, tutaj są moje Paul Robson 3. Podpierałam je kijkami, bo któregoś razu tutaj wczoraj chyba w nocy popadało i dwa się przewróciły i widzę, że też już zaczynają wypuszczać kwiatki, ale ponieważ one były wysadzone dużo, dużo później niż reszta, no to spodziewam się, że będą właśnie takimi późnymi pomidorami. Ale nie mogę się ich doczekać, bo one mają ciemne skórki, <clears throat> takie purpurowe, które zawierają dużo więcej likopenu. No i po raz pierwszy hoduję takie nietypowe purpurowe pomidory. Także jestem wielce no, oczekuję ich.